Jak się to przedstawia? Witajcie kochani na kolejnym odcinku serii Kierunek Wolność. Od wczoraj znajdujemy się w Maroko, a dokładnie w miejscowości Imil, małej górskiej wiosce znajdującej się na wysokości około 1800 metrów, z której właśnie wyruszymy sobie na Toubkal, na najwyższy szczyt Maroko oraz Afryki Północnej. Podróż nasza podzielona jest na dwa etapy. Najpierw udamy się do schroniska, w którym najprawdopodobniej spędzimy noc i rano ruszymy na atak szczytowy, lub dzisiaj zdobędziemy szczyt, a po prostu z niego zejdziemy, prześpimy się i wrócimy do miejscowości Imil. A Toubkal ma 4167 metrów, więc spora, to będzie pierwszy czterotysięcznik, lecz jest bardzo prosty, nie ma jakichś problemów technicznych, także oprócz słońca myślę, że będzie wszystko w porządku, a zaczyna grzać, także no myślę, że to będzie małe utrudnienie, ale damy radę. Aram Village, znajdująca się na wysokości 2000 metrów w sąsiedztwie naszego celu Toubkala. Także lecimy dalej, jeszcze kawałeczek nam został. No właśnie w taki sposób dostarcza się zaopatrzenie do schroniska.
Przed pojawieniem się turystyki obszar ten słynął bardziej z uprawy orzechów włoskich, jabłek, wiśni. Do tej pory to się uprawia, lecz no teraz bardziej przekształcił się właśnie pod turystykę i na szlaku pełno spotkać można takich małych kawiarni, przystanków, gdzie można odpocząć. Zresztą do jednych właśnie podchodzimy i to wygląda dokładnie tak. Bardzo duży ruch dzisiaj. Myślałem, że środek tygodnia będzie troszeczkę mniej ludzi. No ale sporo, sporo. Cały czas jakieś osiołki, jakieś grupy schodzące już w dół. No ale nie ma co się dziwić. Dość, dość popularny jest Toubkal. Przez właśnie swoją łatwość w zdobyciu go. A dostępność znajduje się tylko jakieś półtora godziny taksówką od Marrakeszu. Także łatwo tu się dostać. No i te widoki. No jest przepięknie. Także lecimy, jakaś godzinka nam zostało do kampu. Właśnie docieramy do naszego schroniska. Jednak atak szczytowy zostawimy sobie na jutro, gdyż no jesteśmy zmęczeni, słońce dało radę. No i przy okazji jutro zobaczymy jakiś piękny wschód słońca, o ile nam się to uda. Także teraz odpoczynek, coś zjeść i zakwaterować się. Zobaczcie w ogóle, w jakim pięknym położeniu jest to schronisko. No przepięknie to wygląda.
Także kochani, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy już zakwaterowani w schronisku, czekamy tylko na kolację. Jutro o 4 pobudka i atak szczytowy. Także jeżeli chcecie zobaczyć, czy nam się udało, zapraszam do oglądania i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Kierunek Wolność. Trzymajcie się, hej!